Witam Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj przedstawiam montaż instalacji gazowych w Jeepie Grand Cherokee z 4-litrowym silnikiem o mocy 186 koni. Auto zostało wyprodukowane w 1995 roku, a my zainstalowaliśmy tutaj instalację Lovato Fast. Pokażę teraz poszczególne podzespoły tej instalacji. Tylko sekunda, otworzę machę. A więc tak, elektronika sterująca gazem znajduje się tutaj nad akumulatorem. Reduktor jest przy kielichu, nad reduktorem jest filtr fazy lotnej, w reduktorze jest zintegrowany filtr fazy ciekłej. No i mamy, to jest samochód sześciocylindrowy, więc mamy pierwszą trójkę wtryskiwaczy, głębiej mamy drugą trójkę wtryskiwaczy. Przechodząc teraz do środka samochodu, pokażę, w którym miejscu został zamontowany przełącznik gaz-benzyna. Zapraszam. Przełącznik gaz-benzyna został zamontowany po lewej stronie kierownicy w elemencie deski rozdzielczej. Wlew gazu w tym samochodzie został zamontowany pod klapką, obok wlewu benzyny. Tutaj wkręcamy dokrętkę i tankujemy zbiornik. Tutaj akurat zbiornik jest zbiornikiem walcowatym, ponieważ w samochodzie nie ma miejsca na koło zapasowe. Zbiornik ten ma pojemność 90 litrów, 72 litry do wyjeżdżenia. Podsumowując, koszt przejechania 1000 km tym samochodem na paliwie benzynowym jest to 8 stówek, na gazie 360 zł. Na każdy 1000 km przejechanych na gazie względem benzyny zaoszczędzimy 440 zł. Instalacja kosztuje 3600 zł, a w tym przypadku zwróci się po przejechaniu około 8100 km. Dziękuję bardzo, ode mnie to wszystko. Zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.